Witam także rodzinę pana Tadeusza Gawrysiaka. Witam państwa bardzo, bardzo gorąco. Witam pana Kazimierza Sikorskiego, inicjatora nadania nazwy ulicy imienia Tadeusza Gawrysiaka. Witam także członków zespołu do spraw nazewnictwa ulic, placów publicznych i innych obiektów, ale witam przede wszystkim bardzo gorąco przedstawicieli Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego z panem prezesem Włodzimierzem Majewskim na czele. Witamy państwa bardzo. Mieszkańców, którzy do nas przybyli, wszystkich zaproszonych gości. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się u zbiegu ulic Piwnej i Fabrycznej, w miejscu, gdzie zaczyna się ulica Tadeusza Gawrysiaka, aby uroczyście nadać nazwę tej ulicy. Zgodnie z programem już za chwilę głos zabierze pan prezydent, potem pani przewodnicząca Rady Miasta odczyta treść uchwały Rady Miasta, no a następnie uroczyście odsłonimy nową nazwę ulicy. No i teraz pana prezydenta chciałbym poprosić o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nie ukrywam wcale, że bardzo, bardzo mocno się cieszę, że spotykamy się dzisiaj tutaj w tym miejscu na takiej bardzo miłej uroczystości. I myślę sobie, że chyba nie ma lepszego miejsca jak przy tej ciężko przez Włocławskie Towarzystwo Wioślarskie wywalczonej przystani i no, temu nowej siedzibie tak naprawdę, tu gdzie kolejne pokolenia ciężko ćwiczą i walczą o jak najlepsze wyniki, żeby właśnie uhonorować imieniem wieloletniego, 42 lata pracującego z młodzieżą, z sukcesami, bo aż ośmiu mistrzów Polski wytrenował Tadeusz Gawrysiak, którego ulica znajdować się właśnie będzie przy tym obiekcie, z którego jesteśmy tak bardzo dumni i który naprawdę dobrze służy kolejnym pokoleniom wioślarzy we Włocławku. Mnie osobiście jeszcze bardzo mocno cieszy, że jest to inicjatywa oddolna, że jest to inicjatywa mieszkańców. Pan Sikorski wziął na siebie tą odpowiedzialność. Dziękujemy panu za to, bo tak właśnie widzę naszą wspólnotę, że wspólnie dbamy o jej rozwój, ale też o pamięć tych osób, które na naszą wspólnotę ciężko pracowały i na to, w którym miejscu się aktualnie znajdujemy. Także jeszcze raz podziękowania. Za chwilę przekażę głos pani przewodniczącej, bo Rada Miasta uchwałę o nadaniu imienia Tadeusza Gawrysiaka właśnie tej ulicy podjęła, jeśli dobrze pamiętam, w marcu 2024 roku. Dzisiaj się spotykamy na odsłonięciu symbolicznym tablicy, ale też myślę, że to jest dobry moment, żeby zacząć też młodszym pokoleniom przypominać o tym, jak ważną postacią i jak ciekawą postacią był Tadeusz Gawrysiak. Oddaję głos pani przewodniczącej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przyłączam się do słów ciepłych Pana Prezydenta Miasta. Przypadło mi w zaszczycie odczytanie formalności, a mianowicie uchwały, którą Rada Miasta podjęła 26 marca 2024 roku. Uchwała numer 73/24/2024 Rady Miasta Włocławek z dnia 26 marca 2024 roku w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 13 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 40, 572, 1463 i 1688, uchwala się co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Drodze wewnętrznej położonej w granicach administracyjnych miasta, oznaczonej geodezyjnie jako działka numer 2/31, karta mapy 23, stanowiącej własność gminy miasta Włocławek, nadaje się nazwę ulica Tadeusza Gawrysiaka. Punkt drugi. Szczegółowy przebieg ulicy przedstawia załącznik stanowiący integralną część niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Włocławek. Paragraf trzeci, punkt pierwszy. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od nadania jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. I punkt drugi. Uchwała podlega podaniu do publicznej wiadomości poprzez ogłoszenie w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Włocławek. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Cieszmy się, nasz włocławianin, nasza ulica. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Poproszę teraz pana prezydenta, przewodniczącą Rady Miasta, pana Kazimierza Sikorskiego oraz żonę świętej pamięci pana Tadeusza Gawrysiaka, panią Elżbietę Gawrysiak, o przejście na drugą stronę ulicy. Uroczysty moment i za chwileczkę ulica Tadeusza Gawrysiaka. Oficjalnie jej nazwa zostanie odsłonięta.
Można bić brawo. Jest z nami syn, jest z nami wnuk. Poprosimy o odsłonięcie tej tablicy. Córka też jest, tak. Poprosimy Państwa o odsłonięcie tej tablicy.
No tatusiu, zasłużyłeś sobie kawaler.
Tak ojciec wygląda. Cały czas.
Szanowni Państwo, w imieniu swoim oraz w imieniu mieszkańców miasta Włocławka, którzy poparli inicjatywę nadania temu bezimiennemu odcinkowi ulicy imienia wybitnego trenera Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego Tadeusza Gawrysiaka, dziękuję władzom naszego miasta, pani dyrektor Małgorzacie Szymańskiej, pani Elżbiecie Olszewskiej z ewidencji gruntów i budynków za ich cierpliwość, za moje nachodzenie i umiejętne wprowadzanie mnie w meandra prawnego załatwiania serdecznie dziękuję. Tadeusz Gawrysiak urodził się 18 lutego 1934 roku we Włocławku. Od najmłodszych lat przejawiał wielkie zainteresowanie sportem. Trenował boks, lekkoatletykę oraz wioślarstwo, gdzie jako zawodnik trafił do klubu w drugiej połowie lat 50. jako zawodnik. Pracę trenerską rozpoczął w 1960 roku w bardzo trudnym dla wioślarstwa włocławskiego okresie. W latach 50. próbowano zlikwidować wioślarstwo w naszym mieście z powodów ideologicznych. Tadeusz Gawrysiak pracę rozpoczął zarówno od odbudowy taboru pływającego, jak i powiększenia trenujących zawodników. Z każdym rokiem przybywało zawodników, a co za tym idzie, z każdym rokiem wyniki uzyskiwane przez naszych wioślarzy były coraz gorsze. Pierwszy po wojnie znaczący sukces odnieśli nasi wioślarze pod wodzą trenera Gawrysiaka w 1968 roku. Czwórka ze sternikiem zdobyła tytuł wicemistrzów Polski juniorów. Największe sukcesy osady trenowane przez Tadeusza Gawrysiaka święciły w latach 70. Pierwszy tytuł mistrzów Polski dla naszych wioślarzy w 1972 roku pod wodzą trenera Gawrysiaka zdobyła czwórka ze sternikiem juniorów. Lata 70. to także starty na Mistrzostwach Świata 1974, gdzie dwójka naszych juniorów zdobyła piąte miejsce w ósemkach. W 1976 roku na Mistrzostwach Świata ponownie dwóch naszych zawodników startujących w ósemkach Uplasowali się na 11. miejscu. Rok 1976 to wielki sukces naszej ósemki, która zdobyła jedyny w XX wieku tytuł Mistrzów Polski najlepszej osady Tadeusza Gawrysiaka. Lata 80. to stulecie i reaktywacja Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego. Bardzo duży udział w powyższym wydarzeniu miał Tadeusz Gawrysiak. W latach 90. u schyłku kariery trenerskiej odniósł wiele znaczących sukcesów. Wychowanek trenera Gawrysiaka reprezentował nasz klub na Mistrzostwach Świata Juniorów, późniejszy uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Atenach. Rok 2000 to Mistrzostwa Świata Juniorów w Zagrzebiu, gdzie dwójka naszych zawodników wystartowała w konkurencji ósemek, osiągając piąte miejsce w finale. Ostatni medal zawodników Tadeusza Gawrysiaka to brąz wywalczony w dwójce podwójnej wagi lekkiej na Akademickich Mistrzostwach Polski 2002. Tadeusz Gawrysiak to nie tylko wspaniały trener, ale także działacz i wychowawca wielu pokoleń włocławskiej młodzieży. Dzisiaj wychowanków Tadeusza Gawrysiaka spotkać można na wszystkich kontynentach. W roku 2006 Tadeuszowi Gawrysiakowi został nadany tytuł członka honorowego Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego. W roku 1986 został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. W roku 1975 Krzyżem Zasługi, brązowym medalem PKOL-u za zasługi dla polskiego ruchu olimpijskiego. W 2008 roku, w roku 1980 otrzymał odznaczenie Zasłużony dla miasta Włocławka. Tadeusz Gawrysiak zmarł 8 marca 2015 roku. Został pochowany na cmentarzu komunalnym we Włocławku. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie Kaziu, jesteśmy niezwykle wzruszeni, że nasz ojciec ma swoją ulicę we Włocławku, a to jest świadectwo jego życia, jego pracy w tym mieście. Ja nie będę tutaj przez tą krótką chwilę opowiadał o wydarzeniach sportowych, ale może dwa takie smaczki z jego życia. Nasz ojciec zawsze będzie mi się kojarzył z uczciwością i to, jakim był wychowawcą. Dwa przypadki, jeśli chodzi o uczciwość. Pamiętam, jak jechaliśmy na obóz sportowy do Mohylewa. Pływaliśmy na Dniestrze i to były takie czasy, gdzie w tamtych regionach dużo się sprzedawało po to, żeby stamtąd przywieźć złoto. Ojciec był jedyną osobą, której nie miał nic na handel. Z całej ekipy jechało 30 osób.
Wręcz przyszedł do mnie któregoś wieczora i mówi: synu, dres chcą ze mnie ściągnąć. <laughs> Nie? Ja mówię, to sprzedaj, to daj. Nie? I wrócił w tym dresie, mówi, kupiłbyś sobie 4 takie. To jeśli chodzi o uczciwość. Jeszcze drugi przypadek. Jak odnosił takie duże, spore sukcesy we Włocławku, to ktoś z miasta powiedział: Tadziu, damy ci talon na malucha. Tata się nie zgodził, bo powiedział, nie, to było nieuczciwe, to by było tak tego. I w sumie ojciec nigdy nie miał samochodu w swoim życiu. Dostał jakąś premię za sukcesy, my mieliśmy za to kolorowy telewizor, za tą premię. Samochodu się żeśmy nie doczekali. A jeśli chodzi o wychowawcę, to ta przystań dla ojca, oczywiście sport, ale ogromną wagę ojciec po prostu wychowywał zawodników nie tylko pod względem sportowym, ale przywiązywał wagę do nauki. Zawsze mówił, że nauka na pierwszym miejscu, sport na drugim. Chodził po szkołach i sprawdzał, jak jego zawodnicy się uczą. To jest jedno to, co robił, że nauka miała być na pierwszym miejscu. A pamiętam obóz w Międzyzdrojach, bo dodam, że ja też byłem wioślarzem i 8 lat bywałem na tych obozach. Pamiętam obóz w Międzyzdrojach, jak dawaliśmy sobie nawzajem korepetycje. Ojciec nas do tego zmusił. Ja robiłem korepetycje z matematyki, byłem w tym dobry, a siostra jednego z moich kolegów zawodników była dobra z polskiego. Mieliśmy, obóz był w szkole, mieliśmy tablicę, mieliśmy klasy, żeśmy się uczyli. I to był Tadeusz Gawrysiak, że sport jedno, ale wychowanie drugie. I tak jak Kaziu powiedział, wychowanków naszego ojca jest całe mnóstwo na całym świecie. Gdziekolwiek bym się nie pojawił, na jakiej arenie sportowej czy wioślarskiej, to zawsze mam pozdrowienia i szczere słowa, wspomnienie o ojcu. Cudowna sprawa ta ulica. To jeszcze siostrę poproszę o słowo.
Panie prezydencie, szanowni zgromadzeni, kochana rodzino. Andrzej prawie wszystko powiedział, ale nie może być tak, że ja czegoś nie powiem, bo tata by się obraził. Więc oczywiście patrząc na tatę i na brata też trenowałam wioślarstwo i zawsze mówili: dawaj, dawaj mała. No i to tak dawałam do dziś. Myślę, że ulica, oprócz tego wszystkiego, co powiedział Andrzej, jest przesłaniem dla nas i chciałabym, żeby z nami zostało. Nasi rodzice powiedzieli nam, odchodząc, dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, szacunek. Po drugie, tylko budujcie, nigdy nie dzielcie. I myślę, że są tam na górze zadowoleni z nas, bo w naszym życiu w tej chwili służbowym właśnie to robimy. Szanujemy każdego, zawsze.
Próbujemy być bardzo pomocni i empatyczni, a jednocześnie budujemy. I myślę, że przychodząc na tą ulicę i nam przyszło już przychodzić na cmentarz niestety, ale zawsze jesteśmy tu i zawsze pijemy kawę. Teraz będziemy rozmawiać jeszcze z tatą. Dzięki wam, kochani. Myślmy, żebyśmy byli zawsze razem. Kochamy to miasto, jesteśmy włocławiakami. Mój brat ciągle od lat ma karnet na koszykówkę. Nasz Mateusz trenuje koszykówkę i też wzrost ma odpowiedni jak na Gawrysiaka. I pozostaje mi tylko życzyć wam wszystkim uśmiechu. A jeżeli cokolwiek nam się kiedykolwiek w życiu nie udaje, to obetrzyjmy policzek i idźmy do przodu. Jutro będzie lepiej. Kochamy was bardzo, bardzo wam za to wszystko dziękujemy i nie damy o sobie zapomnieć. Mamy wiele do zaoferowania. Dzięki bardzo, panie prezydencie.
Państwu wszystkim dziękujemy za udział. A teraz można sobie na przykład zdjęcie przy tablicy nowej ulicy zrobić albo przy pamiątce.